Dziś mam dla Was coś wyjątkowego. Chciałam się Wam pochwalić naszą piękną koszulą, którą dostałyśmy z naszej holenderskiej firmy Jesta. Jest to biała koszula, taka troszeczkę w stylu boho. A mianowicie, jak widać, troszkę koroneczki, delikatna wiskoza, rękawki troszkę bufiaste, zakończone gumeczką. Wiecie, firma Jesta dba o szczegóły, wszystkie wiecie, wykończenia. Jest to bardzo istotne. Wszystko jest dopracowane. Cudownie to wygląda. Spójrzcie, jaka piękna. Koronka, zaszyweczki. No wyjątkowa koszula, bardzo mi się podoba. Myślę, że Wam, drogie Panie, również się spodoba. Rozmiarówka jest fantastyczna, od 44 do 52. Zapraszam serdecznie. Do zobaczenia.